Wiktoria Gąsiewska, polska aktorka i prezenterka telewizyjna, skończyła niedawno dwadzieścia lat. Już od dziecka występowała w różnych produkcjach, dlatego można powiedzieć, że dorastała na naszych oczach. Jednak plotkarskie media więcej od jej dokonań opisują jej związek. Aktorka spotyka się bowiem z Adamem Zdrójkowskim, czyli Kubą z serialu Rodzinka kropka p l. Ich relacja to jeden z gorętszych tematów polskiego showbiznesu. Ale jeśli chcecie dowiedzieć się więcej ciekawych informacji o życiu Wiktorii Gąsiewskiej, to koniecznie zobaczcie nasz film. Wiktoria urodziła się trzynastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Warszawie. Aktorka ma dwóch braci, Mateusza i Oskara, oraz siostrę Nikolę. W młodości była częścią zespołu artystycznego Związku Harcerstwa Polskiego. Zadebiutowała już czternaście lat temu w epizodycznej roli w serialu Na dobre i na złe. Później grała rolę w takich serialach jak Rodzina Zastępcza Plus, Rodzinka kropka p l, O mnie się nie martw, Przyjaciółki czy Barwy szczęścia. Co ciekawe, aktorka odmówiła zagrania Natalii Kral w serialu Naznaczony, ponieważ nie chciała ściąć swoich imponujących warkoczy. W związku z tym ostatecznie postać tę odegrała Julia Wróblewska. Na dużym ekranie po raz pierwszy pojawiła się w filmie Jasminum z dwa tysiące szóstego roku, w którym wcieliła się w małą Eugenię. Rola została bardzo dobrze oceniona i przyniosła małej aktorce ogromną popularność. Dzięki temu Wiktoria zagrała później w takich filmach jak Katyń, Lejdis, Baby Bump czy też Dywizjon trzysta trzy Historia Prawdziwa. Gąsiewska podobno za dzień zdjęciowy na planie zarabia około dwa tysiące złotych. Jako aktorka dubbingowa podkładała głos do takich produkcji jak Chihuahua z Beverly Hills dwa, Toy Story Horror czy Paddington. Wiktoria była jurorką w programie rozrywkowym T V P dwa dla dzieci Mini Szansa, prowadziła także program I Love Violetta dla Disney kropka p l. W dwa tysiące osiemnastym roku wystąpiła w ósmej polsatowskiej edycji show Dancing with the Stars Taniec z Gwiazdami. Jej tanecznym partnerem był Oskar Dziedzic i chociaż jej chłopak Adam Zdrójkowski mocno jej kibicował, para nie zaszła jednak daleko, ponieważ odpadła już w trzecim odcinku programu. Później wraz ze swoim chłopakiem Adamem Wiktoria wystąpiła w drugiej serii programu The Story of My Life, historia naszego życia. W talk show zostali postarzeni przez charakteryzatorów o trzydzieści i o sześćdziesiąt lat i dzięki czemu mogliśmy zobaczyć, jak prawdopodobnie będą wyglądać na starość. Obecnie Wiktoria ma na Instagramie prawie sześćset tysięcy obserwujących, dzięki czemu może liczyć nawet na kilkanaście tysięcy za wpis sponsorowany. Co ciekawe, we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku instagramowe konto Wiktorii zostało skradzione. Haker zmienił wszystkie dane, a następnie kasował zdjęcia, zmieniał co chwilę nazwę, a nawet próbował sprzedać konto. Dzięki zaangażowaniu w sprawę wielu osób udało się odzyskać dostęp do profilu. Adam Zdrójkowski i Wiktoria Gąsiewska są parą od kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku. Pierwszy raz spotkali się na planie serialu Rodzina Zastępcza, a ich uczucie pojawiło się podczas nagrywania produkcji Rodzinka kropka p l, gdzie grali parę i również stali się nią w realu. Jak dowiedzieliśmy się z programu The Story of My Life, Adam, chcąc poderwać Wiktorię, chwalił się jej wszystkimi swoimi dziewczynami, ale to ją tylko do niego zniechęciło. Dlatego jej względy musiał starać się przez długi czas i ostatecznie udało się to na festiwalu Opener. Ponoć para na pierwszą randkę wybrała się na sushi. Pomimo bardzo młodego wieku aktorzy mają poważne plany na przyszłość. W jednym z wywiadów przyznali, że chcieliby mieć co najmniej dwójkę dzieci. Niedawno pojawiły się plotki, że postanowili już razem zamieszkać, ale Wiktoria zaprzeczyła tym doniesieniom w rozmowie z przeambitni kropka p l.
Wiktoria i Adam zostali ostatnio uczestnikami nowego programu Dance Dance Dance. Program T V P dwa, jak sama nazwa wskazuje, jest tanecznym show. Możemy w nim zobaczyć celebrytów, którzy tańczą układy znane z popularnych teledysków, musicali i filmów tanecznych. Producenci show jako jedną z nowości wprowadzili wygenerowaną komputerowo rozszerzoną rzeczywistość. A Wiktoria i Adam radzą sobie w programie nad wyraz dobrze. Co myślicie o Wiktorii Gąsiewskiej? Czy lepsza z niej aktorka, czy tancerka? Czy jej związek z Adamem Zdrójkowskim przetrwa próbę czasu? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału.